Już dwudziestego drugiego października, czyli w tę środę, w Miejskim Domu Kultury Koszutka, filia Dąb w Katowicach przy ulicy Krzyżowej jeden, odbędzie się Giełda Pracy dla osób z niepełnosprawnością. To kolejna edycja, która pozwala spotkać się osobom z niepełnosprawnością z potencjalnym pracodawcą. Przyjdź, sprawdź i znajdź swoje miejsce na rynku pracy. Zapraszamy. Giełda Pracy dla osób z niepełnosprawnością odbywać się będzie w godzinach od jedenastej do czternastej, dwudziestego drugiego października w Miejskim Domu Kultury Koszutka, filia Dąb w Katowicach. Jeszcze raz przypomnę, to ulica Krzyżowa jeden. Organizatorem jest Fundacja Aktywizacji Zawodowej Osób Niepełnosprawnych FAZON we współpracy z Urzędem Miasta Katowice, Powiatowym Urzędem Pracy Katowice i Zakładem Ubezpieczeń Społecznych Oddział w Chorzowie. Do dyspozycji odwiedzających będą stoiska wystawiennicze pracodawców z różnych branż, warsztaty z zakresu przygotowania C V i autoprezentacji oraz porady ekspertów prawa pracy, rynku zatrudnienia i zaproszonych instytucji. Zapraszamy osoby z niepełnosprawnością, które szukają pracy, by w środę, tego dwudziestego drugiego października, pojawiły się na naszym wspólnym wydarzeniu. Dotychczasowe edycje pokazują, że dzięki tym spotkaniom udało się znaleźć pracę wielu osobom, także tym, które dotychczas bezskutecznie jej poszukiwały. Celem wydarzenia jest stworzenie przestrzeni spotkań pomiędzy osobami niepełnosprawnymi poszukującymi zatrudnienia, a firmami otwartymi na taką współpracę. To wyjątkowa okazja, aby zapoznać się z aktualnymi ofertami pracy, porozmawiać bezpośrednio z przedstawicielami firm oraz skorzystać z bezpłatnych konsultacji doradców zawodowych. Wybierając się na giełdę pracy dla osób z niepełnosprawnością, warto zabrać ze sobą wcześniej przygotowane C V, bo być może od razu będzie okazja, by złożyć je do upatrzonego pracodawcy. Natomiast jeśli ktoś nie ma takiego dokumentu lub nie wie, jak go sporządzić, to nic straconego, bo tego wszystkiego będzie mógł się dowiedzieć podczas giełdy, a mianowicie w trakcie organizowanych warsztatów z zakresu przygotowania C V. Eksperci podpowiedzą nie tylko, jak właściwie sporządzać do-, taki podstawowy dokument rekrutacyjny, jakim jest właśnie życiorys zawodowy, C V, ale także podpowiedzą, jak przygotować się do takiej rozmowy rekrutacyjnej. Zwrócą także uwagę na to, co jest istotne podczas autoprezentacji. Dlatego wcześniej dobrze jest sobie usystematyzować informacje o sobie z zakresu własnych kompetencji, ukończonych kursów, czy też planów dotyczących aktywności zawodowej, by być lepiej przygotowanym chociażby do stworzenia tego C V, na rozmowy z wystawcami, bo być może to jest ten moment, kiedy znajdziemy swojego przyszłego pracodawcę.
Wierzymy, że to wydarzenie będzie nie tylko okazją do znalezienia zatrudnienia, ale również takim ważnym krokiem w kierunku integracji społecznej i zawodowej. Udział w giełdzie jest bezpłatny i otwarty dla wszystkich osób z niepełnosprawnościami poszukujących pracy oraz dla pracodawców zainteresowanych pozyskaniem wartościowych i lojalnych pracowników. Serdecznie zapraszamy.